Witaj, droga mamo, witaj, drogi tato. Czy czasem martwisz się, czy robisz wszystko, co możesz, by wspomóc swojego malucha w rozwoju? Czy to nie jest coś, o co martwi się niemal każdy rodzic? Ja pamiętam, że kiedy moja córka urodziła się siedem lat temu, cały czas się martwiłam. Cały czas szukałam sposobów, by upewnić się, że rozwija się prawidłowo i że ja robię wszystko, co mogę, by ją w tym rozwoju wesprzeć. Dlatego dzisiaj jestem tak podekscytowana, by podzielić się moją wiedzą z Tobą i by pokazać Ci, jak możesz użyć mocy muzyki w rozwoju Twojego dziecka. Dlatego, że ja chcę, żeby Twój maluch rozwijał się intelektualnie, emocjonalnie, fizycznie i oczywiście muzycznie. I w tym kursie w prostych krokach pokazuję Ci, co możesz zrobić i jak to zrobić, by zacząć muzykować ze swoim dzieckiem w domu i by nigdy więcej nie martwić się, czy robisz wszystko, co możesz, by wesprzeć je w rozwoju.